Witam serdecznie wszystkich widzów. T75 TS to jest czołg ciężki niemiecki premium tieru 8. Bardzo fajny czołg, mało podobny do E75, ale no jest bardzo fajny moim zdaniem. Ładnie wygląda. No i właśnie w tej bitwie na mapie Cichy Brzeg zobaczycie, co potrafi ten pojazd, a rzuciło ten niemiecki czołg na dychy. Jak wiadomo, ósemki premium najbardziej ciężkie, przynajmniej dobrze czują się na topce, żeby walczyć z swoim pancerzem. A tutaj o dziwo też można coś wykombinować. Gracz, który właśnie kieruje tym pojazdem, to Gold doda ci skrzydeł. Witaj serdecznie.
No siema.
Grasz w Plutonie ze swoim kumplem Aktuki. Witaj.
Siema, bomba i cię nie ma.
Który w zasadzie już występowaliście, ale to był jubileusz chyba Aktukiego, tak?
Tak.
Tak.
Jak tam wtedy poszło w tym jubileuszu?
Bardzo dobrze. Była potężna bitwa życia.
<laughs>
O, 3 razy i 6.
O! No cóż, IS-6 ma ograniczony matchmaking, ale za to działo ze słabą penetracją. Tutaj mamy czołg, który rzuca na dychy, tak jak teraz. No i co? Gold doda ci skrzydeł, no i jak widać tych podkalibrówek goldowych tu masz założonych najwięcej. No, penetracja na zwykłych AP-kach 227, wystarczająca na topkę, ale na dychy, no to już trzeba tymi podkalibrówkami. No ale jakbyś mógł też w dwóch słowach, bo to nie chodzi o tą bitwę, że tu masz dużo golda. Dlaczego akurat nazwałeś swój nick w grze World of Tanks Gold doda ci skrzydeł?
No, myślałem nad jakimś fajnym nickiem. No i akurat dużo strzelam z Golda. No i tak jakoś ukradłem od Red Bulla. Podmieniłem. No wziąłem ich motto po prostu.
Tak jest. W każdym bądź razie, jak wiadomo, Gold doda ci skrzydeł to jest no, dosyć ważna sprawa w grze World of Tanks. Dodaje skrzydeł, szybsze, podkalibrowe pociski o prawie 60 penetracji lepsze. No tutaj na dychach zdecydowanie się przydadzą, chociaż T50, o jak widać, mimo to, że za bardzo nie wiadomo, No tam podnosi lówkę, jeszcze T10 i Krawwagen, no to przebijasz tego 53 TP. Jakbyś mógł właśnie opowiedzieć coś o tym dziale, bo widać, że celne, widać, że ma dobrą alfę 360, dobre przeładowanie, czyli coś na temat właśnie tego pojazdu premium.
No jest to moim zdaniem przynajmniej lepsza wersja Lwa. Szybszy, wiadomo, większa alfa, lepszy DPM. Ale ta stabilizacja tego działa bywa czasami irytująca. Akurat w tej bitwie, no, w miarę się spisywało. Ale różnica między strzelaniem tym pojazdem full gold, a full zwykłe pestki to nie była ziemia naprawdę.
Kurde, to tak łatwo przebijałeś tą wieżę T53. Przecież to ciężki, mocny polski pojazd, nie?
No, penetracja jest dość dobra, 285. Nie wiem w sumie gdzie to wchodziło.
Krawwagen, zobaczymy. No, za bardzo nawet nie chciałeś strzelać.
No tu mogłem strzelić, to było na zielono, ale...
<clears throat>
Tu chyba blind wszedł w tą T10.
Jak wiadomo, Löwe ma bardzo celne działko. Tutaj też to działko, tylko że ta stabilizacja gorsza, nie?
Tak, znaczy celność też jest gorsza. Löwe ma 0,32, a ten ma chyba 0,36.
A jeżeli chodzi o alfę?
Lew ma 320, a tutaj mamy 360.
No, czyli wiadomo, czym wyższa alfa, tym też ta celność musi być gorsza, nie ma bata.
Tak.
No i cóż, jeżeli chodzi o tą stronę, no to tutaj jest Krawwagen, którego teraz ciężko przeatakować. Z tyłu ma zapewne jakąś obronę, ale jak widać druga strona no totalnie przeatakowała już waszą bazę. Mamy tam 4 czołgi ciężkie, 2 TDki, meda. To tak powoli chyba trzeba będzie się chyba wycofywać, nie?
Tam, no tutaj niestety ten kran nam zablokował flankę. Tak, chciałem go po prostu trochę wkurzyć, strzelając do niego z tymi hajekami. No wiadomo, pod nerfie to tak słabo trochę, ale... No i teraz w sumie z Plutonowym właśnie myśleliśmy, czy wracać teraz, czy jeszcze nie.
Tak, ty, no. Tak, tylko, bo nie powiedziałem, Plutonowy jest na Renegade, czyli to jest czołg średni bodajże amerykański, nie?
Ciężki.
Ciężki! Aha, dobra, przepraszam. <clears throat> No i cóż, trzeba wspomóc, można powiedzieć, obronę bazy.
A ten E75 TS, on tak fajnie wygląda już od samego początku, czy jakąś skórkę można dostać na niego?
Nie, to co jest tutaj, to kupiłem. Styl 3D.
Aha. No też jeszcze warto wspomnieć, że ma on takie ekrany na gąsienicę, no ale zapewne jeżeli ktoś chce zdejmować przednie kółko, no to jest widoczne. To taka jest osłona, dobra, nie wiem, do kątowania może.
No, coś tam odbija. Znaczy bardziej to w sumie do hajków jest przydatna.
Aha. Tak jest.
Ale tam hity czy tam dalej to nie blokuje niestety.
No i cóż, zostało 5 czołgów. Wasza trójka. 4 czołgi. No i co? Na razie na pewno nie pomyślałeś, że jest szansa na medal Ridleya Watersa. Zostałeś sam z Plutonowym. Zapewne na razie tylko myśleliście o tym, żeby wygrać tą bitwę, nie?
No w sumie to myśleliśmy, że już przegrana będzie. Chcieliśmy tylko jak najwięcej damage'a zrobić.
Aha.
No bo to...
No słuchaj, biorąc pod uwagę, że zaraz na przykład taki jak Panzer S100 może podjechać i na hita cię ma. No i właśnie jedzie.
No tak, no i jeszcze zamknięci byliśmy, bo ten Kundza z drugiej flanki przyjedzie.
No w każdym razie ten jak Panzer, no chyba troszeczkę popełni błąd, bo no ruszył sam. Ten Kunza Panzer w zasadzie nie wiadomo gdzie jest. No i Love i 53 TP kapują. Tak jest.
A ten Polak tu teraz przyjechał.
Tak jest. No sytuacja... Gąseczka by się przydała. Ale naprawił, to znaczy, że następną naprawę już będzie mieć długą.
No, naprawił.
<clears throat>
No i niestety ten Kundze teraz przyjechał. I to utrudniło dość mocno sytuację. Gdzie powoli też goldy kończą. A na jak Panzera, no...
Znaczy mi się wydaje, że jak Panzer jakby nawet odłamkowo burzące załadował, to przypuszczam, ale jak widać, no wyjeżdża, wyjeżdża, dostał drugą gąskę, no już teraz nie wyjedzie.
Ja też dość mocno oberwałem. Teraz to w sumie już plutonowy gania się z Kundza. A ja akurat dobiłem 53 TP.
No i został Love. Love, wiadomo, trochę popełnili błąd przeciwnicy. Zlekceważyli was.
No tak.
Szczególnie ten jak Panzer, no fatalnie zagrał.
No i teraz co? Plutonowy w zasadzie ma na popchnięcie Kunze Panzer.
Tak, i tutaj właśnie mówił do mnie, że mogę sobie siódmego zrobić fraga.
<laughs>
Został off, chociaż też ma dużo życia, mógłby to spokojnie też wygrać.
Mhm. No ale już zauważyłeś, że masz ponad 6000 obrażeń, masz 7 zniszczonych pojazdów, jesteś na 10. tierach. Ten wynik expa może być naprawdę bardzo dobry. Co to było?
Tu hajczkiem sobie drzewo powaliłem, żeby móc podjechać bez spota, ale niestety Löwe się wycofał.
Aha. Czyli teraz plan jest taki, żeby podjechać go z dwóch stron.
Tak. No nie chcieliśmy ryzykować, no bo obaj jesteśmy na strzał.
No to zobaczymy, jak wiadomo, wieża Lowa jest prawie nie do przebicia z przodu. No tam delikatnie boczki.
No tu mogłem w sumie jechać już teraz, ale się bałem.
No, niech Löwe najpierw zobaczy plutonowego.
Tak.
No już teraz... No już teraz zobaczył.
O, i tu dostał. Tak. Teraz mogę już w sumie spokojnie jechać. Jeszcze chciałem jakiś przestrzał zrobić, ale w sumie niepotrzebnie.
Mhm. No trzeba jechać, no bo ten Löwe może zaraz ci plutonowego zabić.
Tak. Cały czas się bałem, że tam gdzieś trafi mnie przypadkiem, ale jak zobaczyłem, że tam celuję w drugą stronę, to...
No tak, tylko że teraz tym strzałem pokazałeś mu, gdzie jesteś i on teraz wie, że nie jesteś z plutonowym.
Tak.
I mógł teraz ruszyć szarżą na plutonowego. No ale zobaczymy, co z tego wyniknie.
Tu mnie też widać prędkość tego E75 TS.
Mhm.
Bo Löwe to osobiście go nie mam, ale słyszałem, że dość wolny jest.
On był bardzo wolny, ale już teraz aż tak wolny nie jest.
Mułowaty.
Dodali mu lepszy silnik i zwiększyli prędkość. No i teraz Löwe już wie, że ma przesrane.
Jest akurat na strzał, to jeszcze Plutonowy dał.
Tu się bałem, żebym jakoś tu nie przebił.
No mógł.
No, szczególnie, że ten E75 TS to ma dość miękką w sumie tą wieżę.
Chociaż coś tam odbijała na początku bitwy.
Tak. No bo po prostu przeciwnicy nie wiedzieli, gdzie strzelać.
No i słuchajcie, mamy już koniec. Zobaczmy na wynik. I jak widać, prawie 2000 bazowego expa, ponad 7000 obrażeń, czyli tam jakiś strzał. Aha, wtedy koło tego Kraftwagena, co ten tam, to był chyba T10 bodajże, się wycofywała, no to go na oślep tam pieprzyłeś.
Tak.
<clears throat> No i cóż, bitwa wygrana, mimo goldowych wszystkich pocisków wystrzelonych, zarobek jest. No w tych czasach, jak się jest w dobrym klanie, to zawsze są, znaczy często są włączane te dodatkowe zarabiania, więc ciężko nie zarobić czołgiem premium. Dobra, tak prezentowała się bitwa. Oczywiście, jeżeli macie inne zdanie na temat czołgu E75 TS, napiszcie w komentarzu. Ja grałem tylko kilka bitewek tym czołgiem. Moim zdaniem bardzo przyjemny czołg. Lepsza zabawka niż Löwe, ale czy skuteczniejszy niż Löwe? Ciężko powiedzieć. Zależy od sytuacji. No tyle. Tak tylko przypomnę, że jesteś z klanu Mario, a Aktuki jest z innego klanu. Tak jakoś gracie Plutony, ale w tym samym klanie nie jesteście.
No, po prostu ja sobie rezerwy puszczam.
Aha.
Jako kadrowy tutaj. A tam Aktuki troszeczkę bardziej klanowo gra.
Aha. Dobra, no to cóż, ja dziękuję za pokazanie bitewki. Tradycyjnie na koniec, jakbyście chcieli kogoś pozdrowić.
No, Wacława możemy.
Pozdrawiam. Właśnie, pozdrawiamy Wacława Pancernego.
Wacława. Pancerny Wacław, pozdrawiamy Cię serdecznie i życzymy miłego weekendu. To tyle. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia.